Przeprawowe Mistrzostwa Pedders H6, pierwsza runda w Tarnobrzegu. Runda, która była przewidziana na 14 marca, ale z uwagi na sytuację w Polsce musieliśmy ją przesunąć na ten termin. 40 ekip z Polski, impreza zamknięta, bez publiczności. Staramy się tutaj robić zawody sportowe, które już mają swoją historię w Tarnobrzegu. Jesteśmy tu już trzeci rok z rzędu. Z całej Polski ekipy bardzo fajnie się ścigają, piękna atmosfera, jak zwykle w Tarnobrzegu. Przepiękne tereny, świetne wsparcie od władz samorządowych plus kopalni Machów. To powoduje wszystko, że tu chętnie wracamy i ścigamy się i myślę, że już na stałe będziemy chcieli się wpisać tutaj, jeżeli tylko będzie taka przychylność. Trzy klasy samochodowe, klasa No Limit najcięższa, klasa Advanced średnio zaawansowana i klasa Challenge w miarę seryjne samochody lekko zmodyfikowane w podziale praktycznie na kilkanaście ekip w każdej klasie. Pętla w 100% wytaśmowana. Czysty sport offroadowy, przeprawowy. Tutaj właśnie w Tarnobrzegu dzisiaj. Te zawody mają to do siebie, że w momencie, kiedy ja otwieram listę zgłoszeń, praktycznie w ciągu 24 godzin mam komplet i te zawody się bardzo mocno liczą w Polsce, dlatego tak jest, dlatego przyjeżdżają bardzo dobre załogi i one rywalizują w klasyfikacji generalnej. Jest to pierwsza runda, druga odbędzie się w Brzegu, a trzecia na Dolnym Śląsku i oni łapią punkty z każdej eliminacji do klasyfikacji generalnej. I później podsumowanie, na koniec roku okazuje się, kto wygrał najwyższe podium i na którym miejscu jest.
Pierwszy raz jesteśmy, bardzo fajna trasa, taka na prędkość, naprawdę nie nudzimy się bardzo. I poza tym dla mnie jako pilota trasa fantastyczna, bo to jest pierwsza trasa, gdzie kierowca jest bardziej zmęczony, bo jego kręci tylko maksymalnie w lewo, maksymalnie prawo tym patrolem, a ja sobie siedzę wygodnie w wygodnym fotelu, zwłaszcza że jesteśmy przyzwyczajeni, bo jeździmy z reguły samurajem, zawsze jeździliśmy, więc tutaj mamy komfort i czuję się doskonale, powiem szczerze.
Kierowca już opadł sił, adrenalina cały czas buzowała non-stop, za każdym okrążeniem coraz więcej adrenaliny, coraz większe ciśnienie. Wyścig na maksa, pełna petarda, no tak jak kolega powiedział, pilot, debiut tego patrola, pierwszy raz w rajdzie, spisuje się super. Mamy zawieszenie na sprężynach, bo dawniej to na resorach, pewnie by były urwane już wszystkie, bo jest ciasno, dużo wertepów. Nie ma takich ciężkich odcinków, jest taka typowa wyścigówka w terenie, także jest rewelacja.
Nie, naprawdę.
Jest adrenalina, emocje super, nie ma zwężek, nie stoimy nigdzie, cały czas jedziemy, cały czas jest zabawa.
No, nie ma właśnie takich korków jakichś specjalnych, żeby jeden gdzieś tam, znaczy zdarzają się, ale to nie jest tak, że się godzinę z jednego błota wyciągamy z jednej dziury, jest cały czas adrenalinka, coś się dzieje, robimy te okrążenia, machamy i naprawdę no, czuć tą rywalizację na czas też tutaj.
Bez wyciągarki wam się udało wszystko?
Jeden, ale to była moja wina, bo go wpuściłem w maliny, bo chcieliśmy objechać gości, którzy się zakopali i przyznaję się, gdybym się nie zapewnie poczuł, to pewnie byśmy przejechali cały bez wyciągarki. No.
W tym sezonie drugi rajd, pierwszy zaczynaliśmy na Lisich Jamach po tej długiej przerwie, ale wyskoczyła taka szybka awaria. Także w sumie pojeździliśmy tylko 2 godzinki, zjechaliśmy do bazy, podszykowaliśmy auto, no i walczymy teraz na H6.
Znaczy trasy zawsze są zmieniane za każdym razem, także, no ale podobne odcinki mamy. No zjazdy, podjazdy są fajne trawersy, trochę piachu, błota, mieszane wszystko. Bardzo fajnie się jeździ.
Każdy rajd ma jakieś takie swoją specyfikę, no tak jak tutaj jest 6 godzin ciągłej jazdy, to na pewno cierpliwość i oszczędzanie materiału, no bo to wiadomo, że ta maszyna te 6 godzin musi przejechać, tak? Czyli nie można to, są rajdy, które są typowo szybkościowe, czy tam liczone są odcinki, a tutaj jednak te 6 godzin maszyna musi wytrzymać.